Jednym, jedynym rzeczywistym królem. Naród z Herodem, Herod z narodem. Niech żyje król Herod Wielki. Zostańcie z nami. Tam przy archikatedrze mają być ciastka nieodpłatnie rozdawane, ale po co wam ciastka? Po co wam ciastka? Kupcie sobie w markecie i zjedzcie w domu. Nie chodźcie do stajenki. Zostańcie z nami, z królem Herodem. Herod z narodem, naród z Herodem. Niech żyje król Herod! Niech żyje pierwszy... Przepraszam. Nie, <laughs> chciałem powiedzieć sekretarz. Niech żyje król Herod Wielki!
Serdecznie witam poddanych moich. Także zapraszam wszystkich. Zobaczcie, nie idźcie tam, zobaczcie, jak ja ładnie wyglądam, jak ładnie są ubrany. To poddane moje wszystko szyły. No. Zostańcie z nami. Zostańcie tutaj. Bo tak. No.
Cześć, kochany króla Heroda!
Zostańcie z nami tam, taki mały nie może być królem, taki mały człowieczek nie może być królem. Jak to może być? Nie może być. Ja jestem dorosły, wiem, jak trzeba działać, jak rządzić.
Zobaczcie, jakie król Herod ma piękne szaty, a tam w stajence co? Nie ma żadnych szat. Śmierć, którzy nie kochają króla Heroda. Niech żyje król Herod Wielki! Niech żyje, niech żyje! Nie chodźcie do stajenki, nie chodźcie do Betlejem, zostańcie z nami. Tu jest jedyny prawowity król, król Herod Wielki. Niech żyje! No, pomachaj tak.
Tak, tak, tak.